Oglądacie właśnie serię Zagrajmy w Trackmanię Original, jest to już odcinek czternasty, a ja się nazywam Dawid sto sześćdziesiąt P L i miło mi jest was przywitać w ostatniej, siódmej, finałowej serii zadań konstrukcyjnych drugiej kampanii w grze, czyli puzzle. Budujemy tak trasę, by przejechać ją możliwie jak najlepiej i nie owijając w bawełnę, załadujmy sobie pierwsze z trzech finałowych zadań, tak ono się prezentuje. Mamy siedem rodzajów segmentów do dyspozycji i żeby nie było łatwo, nie możemy postawić zwykłej drogi, co jest, myślę, zrozumiałe, w końcu to finałowa seria i po prostu zbyt łatwo być nie może. Generalnie tę trasę kojarzę z pierwotnej Trackmanii, którą kiedyś nagrywałem na kanale i jeśli pamięć mnie, mnie nie myli, to na tej trasie jest tylko jedno rozwiązanie, czyli cała trasa musi stać się przejezdna. Tylko w ten sposób możecie zdobywać medale na tej mapie, więc na dobrą sprawę, jeśli zbudujecie całą trasę i przejedziecie ją w miarę dobrze, no to medal autora powinien być już tylko formalnością, no ale musicie całą trasę jakoś skonstruować, co już jest bardzo, bardzo trudne. Mimo to, jak widzicie, zabrałem się już za budowę jej i mam nadzieję, że uda się coś tam skonstruować.
Okej, moi drodzy, nadeszła ta wiekopomna chwila, kiedy mogę ogłosić trasę G jeden najtrudniejszą w całej grze. Godzinę czterdzieści minut chyba. Budowałem całą trasę, no nieprawdopodobnie ciężka. Uff, ileż ja się musiałem namęczyć, żeby, żeby umiejętnie postawić wszelkie segmenty, prawda? Po godzinie czterdziestu minutach trasa jest już cała przejezdna. No i teraz przyjemności, mam nadzieję, czyli przejedziemy tę trasę za pierwszym razem, mam nadzieję, a jeśli nie, no to przynajmniej złapiemy tę trasę, no dość szybko, bo naprawdę nie sądzę, żebyśmy teraz męczyli się z trasą e, no dłużej niż przy budowie, no to jest no niemożliwe, no. Bo tutaj, jak widzicie na trasie, no nic trudnego nie ma, no same zakręty tylko i, i to tyle. Więc no, mam nadzieję, że już za chwilę spotkamy się na G dwa. Uff, najtrudniejsza trasa, jak powiedziałem, zdecydowanie. Przebiła A pięć. To na pewno. Oj, teraz błędną drogę wybrałem, ale to nic. Spróbujmy kolejny raz. Tak, teraz już będzie na pewno dobrze, no. Nie wierzę, żeby było inaczej. Minuta piętnaście z tego, co widzę, na złoto. No ciekawe, ile tutaj autor ustanowił. Za chwilę zobaczymy. Tylko przejedźmy to jakoś.
Tak, czyli tak jak mówiłem, trzeba wszystkie segmenty wykorzystać, innej drogi nie ma. No i wielokrotnie martwiłem się, że o, danych segmentów jest za mało, a tu po prostu no, trzeba wszystkie bardzo umiejętnie wykorzystać. No, trzeba po prostu wszystkie segmenty umieścić we właściwym miejscu po prostu. Ha, naprawdę. Stra- bardzo trudne, bardzo, bardzo trudne. Dobra, teraz już w końcu pojadę dobrze. No i jest już meta na horyzoncie. No i teraz ile medali? No, wszystkie cztery medale, moi drodzy, niewiarygodne, pobiłeś rekord, który ustanowił Nadeo. Tak jest, minuta dwanaście siedemdziesiąt sześć setnych, a czas autora minuta trzynaście sześćdziesiąt pięć, czyli można spokojnie ten czas przebić. No, największe wyzwanie to oczywiście budowa, no, a przejechanie jej to już czysta formalność, no, de facto. Puzzle G dwa to jest trasa, gdzie niczego nie budujemy, ale zobaczcie tylko, jak ona wygląda. No, muszę przyznać, trasa wygląda zarówno imponująco, ale też no, trochę przerażająco. Ja nie wiem, jak, jak mam po czymś takim jeździć. Ileż tu jest dróg, ileż tu jest checkpointów. Z tego co widzę, meta jest tylko jedna i ona się znajduje dokładnie w tym miejscu. Spróbujmy policzyć najpierw punkty kontrolne, przez które no, musimy jakoś przejechać. I to jeszcze przez wszystkie checkpointy mamy przejechać. Nie możemy ominąć ani jednego, ponieważ no, wyścig będzie niezaliczony po prostu. Tu jest tak, pierwszy punkt kontrolny, tu jest drugi, tu są następne dwa, czyli mamy już w sumie cztery. Dobra. I teraz przenieśmy się na tę stronę. Tu są kolejne dwa checkpointy, czyli w sumie już sześć. Tu są następne dwa, czyli już w sumie osiem. Dobra, tu jest następny checkpoint, czyli dziewięć. I jeszcze z tego co widzę, tak, dziesiąty punkt kontrolny, jedenasty, dwunasty i trzynasty. Ok, czyli mamy już do zaliczenia w sumie trzynaście checkpointów. No dobrze, spróbujmy tę trasę jakoś ukończyć i później poszukajmy jakichś rozwiązań.
Jest! O kurde, jaki, jaka to jest masakra, no. Pierwszy raz w tej serii mamy flagę za ukończoną trasę. Flaga oznacza ukończenie wyścigu bez żadnego medalu. Dobra robota, dotarłeś do mety. Oś, po ośmiu minutach zaliczona trasa. Coś niesamowitego, no. Co to za sytuacja. No ale dobrze, no będziemy starać się jakoś to poprawić, no, żeby chociaż pierwszy medal wpadł. Ach, tak, tak niewiele zabrakło i byśmy już zakończyli ten wyścig. Powiem wam szczerze, że już zaczynam ogarniać tę trasę. Już, już nawet mniej więcej wiem, jak ją przejechać. Dwa medale już są, jak widzicie. Imponujące. Dwa medale na cztery. Na drugiej finałowej trasie. Tak. Okej, spróbujmy tę trasę przejechać już bez przyspieszenia. Mam nadzieję, że teraz wyjdzie o niebo lepiej, zwłaszcza że tę trasę, jak już powiedziałem, zaczynam czuć, zaczynam ogarniać cały ten labirynt, tak, no bo można ten, tę trasę nazwać labiryntem, można tu się pogubić tak łatwo, jak, jak nie wygrać w lotto na przykład. Na tej mapie jest bardzo sporo takich stromych elementów i generalnie polecam je pokonywać tyłem. Właśnie jazda tyłem jest najlepszym rozwiązaniem, chyba że macie dobrą prędkość, ale taką naprawdę dobrą, to wtedy jeszcze możecie spróbować e, no, jeżdżąc do przodu normalnie. A tak w przeciwnym razie no, polecam właśnie poruszać się tyłem.
Dobra, tutaj jakoś poszło, mamy już cztery checkpointy zaliczone i teraz się udajemy na ten segment. Mam nadzieję, że uda się go pokonać. Tak jest, dobrze. To już piąty był. Teraz tu jest szósty. Tak, jest w sumie trzynaście checkpointów, czyli jeszcze zostało siedem. Tu jest następny, siódmy. Tak, polecam liczyć checkpointy, żebyście wiedzieli, przez ile punktów kontrolnych już udało wam się przejechać. Dobra, tu mamy ósmy już. Nie, przepraszam, dziewiąty, teraz będzie dziesiąty. No bo już zostało niewiele całkiem. Tutaj mamy kolejne dwa checkpointy na górze. Czyli jedenasty i dwunasty, tak, obok siebie się znajdują. No i ostatni checkpoint tam z lewej strony. Także teraz sobie pojedziemy troszeczkę do tyłu, a czemu nie? Żeby coś się działo w tej serii, zagrajmy wy. No, ale jak widzicie, nawet tyłem da się. I nawet jeżdżąc tyłem można byłoby jakoś zaliczyć tę trasę na mm, fajny wynik. No i teraz już tylko na metę jedziemy. Cyk. O, udało się trafić. dwie minuty dwadzieścia sześć. Jest złoty medal, ale jeszcze nie ma Nadeo, to mnie niepokoi. dwie minuty dwadzieścia trzy sekundy sześćdziesiąt jeden setnych. Taki czas zdołał ustanowić twórca. Czy to jest dużo, czy nie? No myślę, że raczej nie. Myślę, że dużo nie brakuje, zwłaszcza że to jest trasa ponad dwuminutowa, więc no to jest niedużo, myślę. Spróbujemy mniej więcej tak pojechać jak poprzednio. Tak, nie będę już kombinował zbytnio. I nawet mniej więcej pamiętam, jak przejeżdżałem tę trasę ostatnio, więc no myślę, że poziom trudności na tej trasie już się znaco-, znacząco obniżył, bo powiem wam, że jak, jak trasę się zna generalnie i pamięta, no to już poziom trudności jest drastycznie obniżony, bo nie tak dawno jeszcze, kiedy tę trasę załadowałem pierwszy raz, no to czułem się kompletnie pogubiony. Stąd na przykład, no, yy, przejeżdżam trasę osiem minut na przykład, bo nie wiedziałem kompletnie, jak jechać, no, które checkpointy zaliczyłem i tak dalej. No po prostu pogubienie totalne. No a teraz już jest znacznie lepiej, no.
Kluczem do sukcesu na tej mapie, moi drodzy, jest zapamiętanie ścieżki, którą się wcześniej wytyczy. No i to tyle, myślę. Także teraz mam nadzieję, że to będzie już ostatnia próba, mam nadzieję. Ostatnie podejście na tej trasie. No i za chwilę będziemy się widzieć, mam nadzieję, na G trójce. Już tylko jeden checkpoint pozostał. Wiecie co, spróbujemy pojechać tyłem lepiej. O, żeby móc ten segment pokonać. No i teraz już ostatnia prosta. dwanaście sekund przewagi nad duchem. No, jeśli tylko trafimy w metę, no to już będzie po trasie. Uwaga. Nie za mocno, nie za mocno, błagam, błagam. Jest! Dobrze, mamy dwie minuty piętnaście sekund i trzy setne, co oczywiście oznacza przebicie czasu autorskiego. Zanim przejdziemy do G trzy, ciekawostka. Czy wiedziałeś, że w pierwotnej Trackmanii na trasie puzzle G trzy nie ma absolutnie niczego? Jak dobrze, że to poprawiono. A zatem mamy teraz do czynienia z zupełnie nową trasą, która nie wystąpiła w poprzedniej Trackmanii, stworzoną przez niejakiego Toto, ostatnie zadanie puzzle.
Dobrze, moi drodzy, ułożyłem już całą trasę i powiem wam zupełnie szczerze, że ta trasa okazała się chyba najprostsza w całej finałowej serii. No, specjalnie dużo nie poświęciłem czasu na budowę tej trasy. No może... Może piętnaście dwadzieścia minut to wszystko. Zupełnie szczerze mówię. Wszystkie checkpointy na tej mapie są ułożone, umieszczone tak, w tak charakterystycznych miejscach, że no, specjalnie trudno nie było. Hmm. Specjalnie trudno nie było hmm, zbudować ją. Po prostu. No to co, zabieramy się za przejeżdżanie tej trasy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, na, o, o niebo łatwiejsza od G jeden. Dobra. Teraz tędy. No teraz przejeżdżanie tej trasy, no to też będzie bułka z masłem. Tak, mi chyba pomógł fakt, iż ogólnie zwyczajnych segmentów jest dostępnych tylko dwadzieścia. Chociaż nie wiem, czy pomógł, ale po- warto po prostu na to zwrócić uwagę. No dobrze, jest meta. I jedenaście setnych przebiłem złoty czas. Dobre i to. No i mamy już ukończoną całą kampanię na złoty medal, ale jeszcze nie na Nadeo. Ale mam nadzieję, że lada moment to się zmieni. Dobra. Ach, szkoda.
I, I z tego, co mi się wydaje, to zużyłem na tej trasie wszystkie segmenty, podobnie jak na trasie G jeden. Także no tylko w ten sposób y, cała droga może stać się przejezdna. Ok, już dwie sekundy są. Także to jest do przejechania. No mniej więcej tyle potrzeba, żeby złamać e, medal twórcy, żeby go zdobyć. Okej, no tutaj błąd popełniłem. No ale zanosi się na rekord, chociaż tyle dobrego. O, jakiś minimalny chociaż. dwadzieścia osiem setnych. trzydzieści. No, powiem szczerze, że Nadeo dobrze to y, przejechało. No, trzy setne przebitki. Okej, tutaj na pewno błąd popełniłem, dość spory. Ale czy przewaga stanie się na tyle duża, by przebić medal Toto? Hmm. No, jeszcze sześć setnych zabrakło. Ach, tak niewiele, tak niewiele, moi drodzy, i cała kampania byłaby ukończona.
No i uwaga, dwadzieścia sześć setnych. Czy druga kampania zostanie przez nas ukończona w stu procentach? Uwaga! Jest! Remis, moi drodzy! Co, co tu się dzieje? Jest! Remis z, z Toto, czyli z Nadeo. Ho, ho, ho. Po tym spektakularnym remisie i w konsekwencji cudownym sukcesie na G trójce mogę już wszemi wobec ogłosić, iż cała druga kampania jest już przez nas ukończona w stu procentach. Wszystkie pięćdziesiąt jeden medali twórcy na pięćdziesięciu jeden trasach zostały już przez nas zdobyte. Z pewnością będzie co podsumowywać, ale zrobię to już w osobnym filmiku. Tam zresztą przeanalizujemy sobie wszystko po kolei. A póki co bardzo wam dziękuję za uwagę. Dwie kampanie z pięciu ukończone. W następnym odcinku zapraszam was na tryb przetrwania. Tak, pierwotnie miałem rozegrać tryb ewolucji, ale jednak postanowiłem, że będę chciał się z wami podzielić tym, co dzieje się w trybie przetrwania. Także zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Zagrajmy w Trackmanię Original. Dziękuję.